Czy ktoś kiedykolwiek wam powiedział, że zwykły korzeń leżący w waszej kuchni może mieć większą moc niż niejeden apteczny lek? Co byście powiedzieli na to, że ten niepozorny z wyglądu produkt to w rzeczywistości tajna broń w walce z nudnościami, przeziębieniem, a nawet bólem chronicznym? Dziś nie będziemy tylko mówić o imbirze. Odkryjemy wszystkie jego tajemnice, rozbierzemy go niemal na molekuły i dowiemy się, dlaczego współczesna nauka coraz śmielej sięga po ten starożytny środek leczniczy. Przygotujcie się. Gwarantuję wam, że po tym materiale spojrzycie na imbir zupełnie nowym okiem. A tak właściwie, czy już go używacie? Dajcie znać w komentarzach, w jakim celu. Chętnie porównamy wasze pomysły na sam koniec. Historia imbiru to fascynująca podróż w czasie. Cofnijmy się o ponad 5000 lat do starożytnych cywilizacji Indii i Chin. To tamten ostry korzeń był dosłownie na wagę złota i wcale nie tylko ze względu na smak. Był fundamentem medycyny ajurwedyjskiej i tradycyjnej chińskiej, gdzie zyskał miano uniwersalnego leku. Rzymianie poznali go dzięki szlakom handlowym i stosowali go jako afrodyzjak oraz antidotum na zatrucia. W średniowieczu jego cena była wręcz bajeczna, dostępny był tylko dla najzamożniejszych. Imbir przemierzał świat, znacząc swoją obecność w kulturze i medycynie każdego kontynentu. Ten skromny korzeń przetrwał rozkwit i upadek imperiów, a dziś ponownie jest u szczytu popularności. Jednak teraz jego moc potwierdzają nie tylko wiekowe traktaty, ale przede wszystkim współczesne, rygorystyczne badania naukowe. Zatem przyjrzyjmy się imbirowi z bliska, by odkryć sekret jego działania. Kluczowy składnik tej opowieści ma intrygującą nazwę gingerol. To właśnie gingerol odpowiada za ten charakterystyczny, ostry, korzenny smak i aromat, którego nie da się pomylić z niczym innym. Jednak jego prawdziwa siła nie leży w walorach smakowych, lecz w potężnych właściwościach biologicznych. Pod względem struktury chemicznej jest spokrewniony z kapsaicyną, związkiem, który nadaje ostrość papryczkom chili. Gingerol wykazuje niezwykle silne działanie przeciwzapalne i antyoksydacyjne. Kiedy spożywasz kawałek imbiru, gingerol natychmiast rozpoczyna pracę na poziomie komórkowym. Skutecznie blokuje on specyficzne enzymy i szlaki w organizmie, które są odpowiedzialne za powstawanie stanów zapalnych i odczuwanie bólu. Wyobraźmy go sobie jako malutkiego, ale niezwykle skutecznego strażaka, który w zarodku gasi ogniska zapalne w twoim ciele. Co więcej, jako silny antyoksydant gingerol neutralizuje wolne rodniki, te niestabilne cząsteczki, które uszkadzają komórki i w efekcie przyspieszają procesy starzenia. Zatem gdy następnym razem poczujesz to charakterystyczne, rozgrzewające pieczenie imbiru, wiedz, że to nie jest tylko ostrość. To właśnie w tej chwili uruchamia się twój naturalny, personalny lek. Zacznijmy od tego, z czego imbir jest najbardziej znany.
Jego niesamowitej zdolności do zwalczania nudności. To jest prawdziwy kryptonit na mdłości, bez względu na ich przyczynę. Nieważne, czy jest to choroba lokomocyjna, poranne dolegliwości u kobiet w ciąży, nudności po chemioterapii, czy zwykłe, nieprzyjemne uczucie w żołądku, imbir zawsze służy pomocą. Ale jak to się dzieje? Uważa się, że gingerole i inne związki obecne w imbirze działają jednocześnie na układ pokarmowy i centralny układ nerwowy. Przyspieszają one opróżnianie żołądka, zapobiegając w ten sposób zaleganiu jedzenia i powstawaniu dyskomfortu. Jednocześnie oddziałują na receptory w mózgu odpowiedzialne za odruch wymiotny. To jest podwójne uderzenie w nudności. Imbir wycisza zarówno żołądek, jak i mózg. Właśnie dlatego niewielki kawałek świeżego imbiru lub filiżanka imbirowej herbaty mogą zdziałać prawdziwe cuda, gdy tylko poczujesz, że świat zaczyna ci się kręcić. To środek sprawdzony przez wieki, który dziś ma pełne naukowe potwierdzenie swojej skuteczności. Przyjrzyjmy się bliżej nauce stojącej za mdłościami. Mechanizm działania imbiru jest zaskakująco skomplikowany. Jednym z kluczowych aspektów jego działania jest blokowanie receptorów serotoninowych w jelitach. Serotonina to nie tylko hormon szczęścia, ale także kluczowy neuroprzekaźnik w całym układzie pokarmowym. Kiedy jej poziom w jelitach wzrasta, może on wysyłać do mózgu sygnały wywołujące mdłości. Imbir w zasadzie przechwytuje te sygnały, zanim dotrą do celu. Wyobraź sobie rozmowę telefoniczną, w której imbir po prostu przecina połączenie między twoimi jelitami a mózgiem. Co więcej, imbir stymuluje produkcję enzymów trawiennych, co pozwala na szybsze i bardziej efektywne trawienie pokarmu. Dzięki temu zmniejsza się ciśnienie w żołądku oraz ryzyko refluksu i wzdęć. Podsumowując, imbir nie tylko maskuje objawy, ale działa kompleksowo na przyczyny dyskomfortu, przywracając prawidłowe funkcjonowanie układu pokarmowego. Przejdźmy teraz do kolejnej supermocy imbiru, jego zdolności do walki z przeziębieniem. Kiedy tylko poczujesz pierwsze objawy niedomagania, drapanie w gardle, dreszcze czy zatkany nos, herbata imbirowa staje się twoim najlepszym sprzymierzeńcem. Dlaczego? Po pierwsze, świeży imbir ma udowodnione właściwości przeciwwirusowe. Badania pokazują, że może on utrudniać przyłączanie się wirusów układu oddechowego, takich jak RSV, do komórek śluzówki dróg oddechowych. To tak, jakby tworzył śliską barierę, po której wirusy po prostu się ześlizgują, nie mając szansy na wyrządzenie szkody. Po drugie, imbir ma silne działanie rozgrzewające. Pobudza krążenie krwi i wywołuje pocenie się, co naturalnie pomaga organizmowi regulować temperaturę i usuwać toksyny. To wewnętrzne ciepło pomaga walczyć z dreszczami i tworzy niekorzystne środowisko do namnażania się wirusów. Zatem filiżanka gorącej herbaty imbirowej z cytryną i miodem to nie tylko stary, babciny sposób, ale potężny napój terapeutyczny, który atakuje przeziębienie na wielu frontach. Imbir nie tylko zwalcza wirusy, które już dostały się do organizmu. Działa zapobiegawczo, wzmacniając Twój układ odpornościowy. Pomyśl o nim jak o trenerze dla Twoich komórek odpornościowych. Jego właściwości przeciwutleniające, o których już wspominaliśmy, odgrywają tutaj kluczową rolę. Chronią one komórki odpornościowe przed uszkodzeniami spowodowanymi przez wolne rodniki, dzięki czemu mogą działać znacznie sprawniej. Ponadto przeciwzapalne działanie gingerolu pomaga regulować reakcję immunologiczną. Przewlekły, podstępny stan zapalny osłabia odporność i czyni nas bardziej podatnymi na infekcje. Imbir pomaga wyciszyć tę nadmierną reakcję, uwalniając zasoby układu odpornościowego do walki z faktycznymi zagrożeniami takimi jak bakterie i wirusy. Regularne spożywanie imbiru w niewielkich ilościach, np. jako dodatek do potraw czy porannego napoju, może z czasem znacząco zwiększyć odporność Twojego organizmu na sezonowe choroby. To jest jak codzienna mała inwestycja w Twoje zdrowie, która w sezonie przeziębień przyniesie ogromne zyski. A co z męczącym bólem gardła? Imbir i w tym przypadku występuje jako nasz prawdziwy bohater zdrowia. Ból i drapanie w gardle to najczęściej objawy stanu zapalnego, często wywołanego aktywnością bakterii. Imbir zadaje podwójny cios. Jego składniki przeciwzapalne, z wiodącym gingerolem na czele, bezpośrednio zmniejszają obrzęk i zaczerwienienie błony śluzowej gardła. Przynosi to niemal natychmiastową ulgę, eliminując to okropne uczucie papieru ściernego. Ale to nie koniec. Imbir ma również silne właściwości antybakteryjne. Jest w stanie hamować rozwój niektórych typów bakterii wywołujących infekcje gardła, np. paciorkowców. Płukanie gardła ciepłym wywarem imbirowym lub powolne ssanie cienkiego plasterka świeżego imbiru może pomóc oczyścić śluzówkę z patogenów i przyspieszyć powrót do zdrowia. To naturalna i bezpieczna alternatywa dla wielu aptecznych specyfików, sprayów i pastylek. Wyobraź sobie, jak aktywne substancje imbiru otulają twoje chore gardło, łagodząc ból i zwalczając przyczynę infekcji u samego źródła. Przejdźmy do tematu bólu. Imbir może tu naprawdę zaskoczyć. Może on działać jako skuteczny, naturalny środek przeciwbólowy, zwłaszcza w przypadku bólu mięśni. Czy kiedykolwiek doświadczyliście silnych zakwasów po intensywnym treningu? To efekt mikrourazów we włóknach mięśniowych i następującego po nich stanu zapalnego. Badania wykazały, że codzienne spożywanie imbiru może znacząco zmniejszyć ból mięśni wywołany wysiłkiem fizycznym. Nie uśmierza on bólu natychmiast, jak tabletka ibuprofenu, Ale działa stopniowo, dzień po dniu, redukując sam stan zapalny, który jest przyczyną dolegliwości. Gingerol hamuje produkcję prostaglandyn, substancji, które są mediatorami bólu i stanu zapalnego w organizmie. Zasadniczo imbir działa na tej samej zasadzie co niesteroidowe leki przeciwzapalne, NLPZ, ale robi to łagodniej i bez efektów ubocznych dla żołądka. Zatem jeśli regularnie uprawiacie sport, włączenie imbiru do diety może stać się świetną strategią na szybszą regenerację. Innym obszarem, gdzie właściwości przeciwbólowe imbiru sprawdziły się znakomicie, jest walka z bólem menstruacyjnym, czyli dysmenoreą. Dla wielu kobiet jest to comiesięczny problem, który poważnie obniża jakość życia. I w tym przypadku nauka przemawia na korzyść imbiru. Przeprowadzono szereg badań klinicznych, w których porównywano skuteczność sproszkowanego imbiru z popularnymi środkami przeciwbólowymi, takimi jak ibuprofen i kwas mefenamowy. Wyniki są zdumiewające. Imbir okazał się równie skuteczny w łagodzeniu bólu co te leki. Kobiety, które przyjmowały kapsułki ze sproszkowanym imbirem w pierwszych dniach cyklu, zgłaszały znaczną ulgę. Mechanizm działania jest ten sam. Polega na hamowaniu produkcji prostaglandyn, które wywołują skurcze macicy i odczucia bólowe. Zaletą imbiru jest to, że jest środkiem naturalnym o minimalnych skutkach ubocznych. Daje to kobietom wybór oraz skuteczną alternatywę dla standardowych farmaceutyków. Jeśli mówimy o chronicznym bólu, szczególnie tym dotykającym stawy, imbir ponownie wysuwa się na pierwszy plan. Zapalenie stawów, a zwłaszcza choroba zwyrodnieniowa stawów, to schorzenie charakteryzujące się degeneracją chrząstki i przewlekłym stanem zapalnym w obrębie stawów. Skutkuje to bólem, sztywnością i ograniczoną ruchomością. Silne właściwości przeciwzapalne imbiru sprawiają, że jest on idealnym kandydatem do łagodzenia tych dolegliwości. Badania przeprowadzone na osobach z chorobą zwyrodnieniową stawu kolanowego wykazały, że ci, którzy przyjmowali ekstrakt z imbiru, odczuwali znacznie mniejszy ból i sztywność w porównaniu z grupą przyjmującą placebo. Imbir pomaga obniżyć poziom markerów stanu zapalnego we krwi. Wyobraź sobie tlący się ogień w twoich stawach. Imbir działa niczym gaśnica, która stopniowo wygasza ten płomień. Oczywiście nie odbuduje on uszkodzonej chrząstki, ale może znacząco poprawić jakość życia, redukując ból i umożliwiając swobodniejsze poruszanie się. Stanowi to cenne uzupełnienie podstawowej terapii zapalenia stawów. A teraz ukryta supermoc imbiru, o której nie każdy wie, jego wpływ na poziom cukru we krwi. Jest to kluczowe zwłaszcza dla osób z cukrzycą typu drugiego lub tych, które są w grupie ryzyka. Najnowsze badania sugerują, że imbir może poprawiać wrażliwość na insulinę i pomagać w obniżaniu poziomu cukru mierzonego na czczo.
W jednym z badań u osób z cukrzycą typu drugiego, które codziennie przyjmowały 2 gramy sproszkowanego imbiru, poziom cukru na czczo spadł aż o 12%. Jak to działa? Naukowcy przypuszczają, że imbir może hamować pewne enzymy zaangażowane w metabolizm węglowodanów, a także zwiększać wchłanianie glukozy przez komórki mięśniowe i to bez konieczności udziału insuliny. To jest bardzo obiecujący kierunek badań. Oczywiście imbir nie może zastąpić przepisanych leków, ale może być świetnym uzupełnieniem diety i stylu życia nastawionego na kontrolę poziomu cukru i profilaktykę cukrzycy. Nasz mózg to najbardziej złożony i kluczowy organ, który również może czerpać ogromne korzyści z imbiru. Przewlekłe stany zapalne oraz stres oksydacyjny uważa się za kluczowe czynniki przyspieszające starzenie się mózgu i przyczyniające się do rozwoju chorób neurodegeneracyjnych, takich jak na przykład choroba Alzheimera. Przeciwutleniacze i związki bioaktywne zawarte w imbirze, w tym gingerol, mogą chronić nasz mózg przed tymi destrukcyjnymi procesami. Są one w stanie bezpośrednio zwalczać stres oksydacyjny, który uszkadza neurony. Co więcej, badania przeprowadzone na zwierzętach sugerują, że imbir może poprawiać funkcje poznawcze, takie jak koncentracja i pamięć. W jednym z badań przeprowadzonym na kobietach w średnim wieku stwierdzono, że codzienne przyjmowanie ekstraktu z imbiru poprawiło ich pamięć operacyjną oraz czas reakcji. To sugeruje, że imbir może nie tylko chronić mózg przed zmianami związanymi z wiekiem, ale też bezpośrednio wspierać jego funkcjonowanie. Włączenie imbiru do codziennej diety działa jak dodatkowa polisa ubezpieczeniowa na zdrowie Twojego mózgu w perspektywie długofalowej. Ochrona serca to kolejna z ważnych misji, w której imbir sprawdza się doskonale. Wysoki poziom złego cholesterolu, czyli lipoprotein o niskiej gęstości, stanowi jeden z głównych czynników ryzyka chorób sercowo-naczyniowych. Prowadzi to do powstawania blaszek miażdżycowych w tętnicach, co w konsekwencji może skutkować zawałem lub udarem. Badania wykazały, że imbir potrafi znacząco obniżyć poziom tego szkodliwego cholesterolu, a także poziom trójglicerydów we krwi. Jednocześnie jest w stanie podnosić poziom dobrego cholesterolu, HDL, który pomaga usuwać nadmiar tego złego z organizmu. Mechanizm tego działania wiąże się ze zdolnością imbiru do wpływania na enzymy biorące udział w syntezie cholesterolu w wątrobie. Ponadto imbir ma właściwości przeciwzakrzepowe, co oznacza, że może delikatnie rozrzedzać krew i zapobiegać tworzeniu się skrzepów. To czyni go cennym produktem wspierającym zdrowie całego układu sercowo-naczyniowego. Oczywiście nie jest to zamiennik leków, ale stanowi wspaniały element diety przyjaznej dla serca. Już wspominaliśmy o tym, jak imbir pomaga na mdłości, ale jego korzyści dla układu pokarmowego na tym się nie kończą. Jest doskonałym sprzymierzeńcem w walce z przewlekłą niestrawnością, czyli dyspepsją. Główny objaw tego schorzenia to ból i dyskomfort w górnej części brzucha, spowodowany zbyt wolnym opróżnianiem żołądka. Imbir, jak już wiemy, wyraźnie ten proces przyspiesza.
Stymuluje skurcze żołądka, pomagając pokarmowi szybciej przemieścić się do jelit. To nie tylko łagodzi uczucie ciężkości i przepełnienia, ale także minimalizuje wzdęcia i gazy. Wyobraź sobie, że twój żołądek to pokój, z którego trzeba wynieść meble. Imbir to nic innego jak zorganizowana ekipa tragarzy, która robi to szybko i sprawnie. Regularne spożywanie niewielkiej ilości imbiru przed posiłkiem, na przykład w postaci herbaty lub po prostu poprzez przeżuwanie małego kawałka, może znacząco poprawić trawienie i uwolnić od wielu przykrych objawów związanych z powolną pracą żołądka. Teraz zajmijmy się popularnym mitem. Czy imbir rzeczywiście spala tłuszcz? W internecie krąży mnóstwo artykułów, które przedstawiają imbir jako cudowny środek na odchudzanie. Nie do końca jest to prawda. Niestety nie ma takiego produktu, który magicznie spalałby tłuszcz, kiedy my leżymy wygodnie na kanapie. Jednak imbir rzeczywiście może okazać się pomocny w procesie zarządzania wagą. Po pierwsze, ma on działanie termogeniczne. Oznacza to, że nieznacznie podnosi temperaturę ciała i przyspiesza metabolizm. Dzięki temu spalamy nieco więcej kalorii, nawet w stanie spoczynku. Po drugie, jak wiemy, poprawia trawienie i pomaga kontrolować poziom cukru we krwi, co zapobiega nagłym atakom głodu. Po trzecie, może on również sprzyjać uczuciu sytości. Musimy jednak pamiętać, imbir to nie magiczna pigułka, a jedynie jedno z narzędzi. Działa on tylko w połączeniu ze zbilansowaną dietą i regularną aktywnością fizyczną. Może on nieco przyspieszyć ten proces, ale główną pracę i tak musimy wykonać my sami. Świeży, suszony czy w proszku? W jakiej formie imbir działa najlepiej? To pytanie zadaje sobie wiele osób, a odpowiedź zależy ściśle od tego, co chcemy osiągnąć. Świeży korzeń imbiru zawiera najwięcej gingerolu, czyli tego potężnego związku o działaniu przeciwzapalnym i przeciwwirusowym. Dlatego, gdy zależy nam na leczeniu przeziębienia, łagodzeniu nudności i zwalczaniu stanów zapalnych, najlepiej jest sięgać właśnie po świeży imbir. Z kolei imbir suszony w procesie suszenia częściowo przekształca gingerol w inną substancję – shogaol. Shogaol wykazuje silniejsze właściwości przeciwbólowe i przeciwzapalne niż gingerol. Właśnie dlatego w walce z przewlekłym bólem, np. przy zapaleniu stawów, artretyzmie, suszony imbir lub sproszkowana forma mogą okazać się nawet bardziej skuteczne. Proszek imbirowy to po prostu wygodna, skoncentrowana forma, którą łatwo dozować i dodawać zarówno do potraw, jak i do kapsułek. Idealnym rozwiązaniem jest zatem posiadanie pod ręką zarówno świeżego korzenia, do herbat i napojów, jak i wysokiej jakości proszku, do celów kulinarnych i terapeutycznych. Przygotowanie idealnej herbaty imbirowej to cała sztuka, ale bardzo prosta.
Główny sekret to użycie świeżego korzenia i nie gotowanie go zbyt długo. Oto prosty i sprawdzony przepis. Weź kawałek świeżego imbiru wielkości kciuka. Nie musisz go obierać, wystarczy dokładnie umyć go szczotką. Pokrój go w cienkie plasterki albo zetrzyj na tarce. Im będzie drobniejszy, tym więcej właściwości zdrowotnych odda. Włóż imbir do filiżanki lub dzbanka do zaparzania. Teraz najważniejszy błąd, jaki popełniamy. Nie zalewaj imbiru wrzącą wodą. Pozwól wodzie po zagotowaniu ostygnąć przez minutę lub dwie do temperatury około 90 stopni. W ten sposób zachowasz więcej cennych składników. Zalej imbir gorącą wodą i odstaw pod przykryciem na 5 do 10 minut, aby się zaparzył. Po tym czasie możesz dodać do smaku plasterek cytryny i łyżeczkę miodu. Ważne! Miód dodawaj dopiero do lekko przestudzonego napoju, aby nie zniszczyć jego cennych enzymów. Taka herbata to nie tylko przyjemność, to prawdziwe, płynne lekarstwo. Żeby czerpać z imbiru korzyści na co dzień, nie musimy pić tylko herbaty. Warto go też aktywnie włączyć do swojej kuchni. Imbir to przyprawa uniwersalna, świetnie pasuje zarówno do mięsa, ryb, warzyw, jak i do wypieków. Świeżo starty imbir możemy dodać do marynaty do kurczaka czy wołowiny. Nie tylko doda to daniu pikantnego smaku, ale i sprawi, że mięso stanie się delikatniejsze. Znakomicie podkręca smak zup kremów, np. marchewkowej czy dyniowej. Dodaj odrobinę sproszkowanego imbiru do sosu sałatkowego na bazie oliwy i soku z cytryny, a nadasz mu orientalną nutę. Imbir świetnie komponuje się z czosnkiem, sosem sojowym i miodem. To trio jest bazą wielu azjatyckich sosów. Możesz go dorzucić do porannego smoothie razem z owocami i zieleniną, aby zyskać energetycznego kopa na start. Nawet w wypiekach takich jak pierniki czy babeczki imbirowe zachowuje część swoich prozdrowotnych właściwości. Eksperymentuj, a znajdziesz mnóstwo sposobów na włączenie imbiru do codziennej diety. Mimo wszystkich swoich zalet, imbir nie jest produktem całkowicie bezpiecznym dla każdego. Istnieją sytuacje, kiedy należy zachować szczególną ostrożność. Po pierwsze, ze względu na jego właściwości rozrzedzające krew, osoby przyjmujące antykoagulanty, np. warfarynę, powinny skonsultować się z lekarzem przed regularnym spożywaniem imbiru. Łączne działanie tych substancji może znacznie zwiększać ryzyko krwawienia. Po drugie, ostrożność powinny zachować osoby z chorobami pęcherzyka żółciowego, zwłaszcza z kamieniami. Imbir stymuluje wydzielanie żółci, co może sprowokować bolesny atak. Ponadto duże dawki imbiru mogą powodować dyskomfort w żołądku, zgagę lub biegunkę u osób z wrażliwym układem pokarmowym. Kobiety w ciąży, mimo że imbir jest skuteczny w walce z porannymi mdłościami, powinny nie przekraczać zalecanych dawek i zawsze skonsultować się ze swoim lekarzem.
Umiar jest kluczem do bezpiecznego stosowania tego potężnego korzenia. Ile więc imbiru powinniśmy spożywać, żeby czerpać korzyści, ale sobie nie zaszkodzić? Nie ma jednej uniwersalnej dawki, ale istnieją ogólne zalecenia. W celu złagodzenia nudności lub bólu zazwyczaj zaleca się od 1 do 1,5 grama sproszkowanego imbiru dziennie, podzielone na kilka porcji. Odpowiada to mniej więcej połowie łyżeczki do herbaty. Jeśli używasz świeżego imbiru, jego odpowiednikiem będzie kawałek o wymiarach mniej więcej 2 na 2 cm. Do codziennej profilaktyki i ogólnego wzmacniania zdrowia wystarczy mniejsza ilość. Dodanie kilku cienkich plasterków do herbaty lub odrobiny startego imbiru do potrawy będzie w zupełności wystarczające. Ważne jest, aby pamiętać, że dawki przekraczające 4-5 gramów proszku dziennie mogą zwiększać ryzyko wystąpienia skutków ubocznych, takich jak zgaga. Zaczynaj od małych ilości, słuchaj swojego organizmu i stopniowo znajduj dawkę, która jest dla ciebie najlepsza. Najważniejsza jest regularność, a nie ilość. Co czeka imbir w przyszłości? Nauka nie stoi w miejscu, a naukowcy wciąż aktywnie badają ten niezwykły korzeń. Dziś badania skupiają się na jego potencjalnej roli w profilaktyce i leczeniu nowotworów. Pewne testy laboratoryjne wykazały, że gingerol i inne związki zawarte w imbirze mogą spowalniać rozwój komórek nowotworowych, zwłaszcza w przypadku raka jelita grubego i jajnika. To są na razie bardzo wstępne informacje i wymagane są dalsze badania na ludziach, ale wydają się one niesamowicie obiecujące. Badany jest również wpływ imbiru na zdrowie mózgu w szerszym kontekście, w tym ochrona przed chorobą Parkinsona i innymi schorzeniami neurodegeneracyjnymi. Naukowcy próbują wyodrębnić i syntetyzować najbardziej aktywne składniki imbiru, aby stworzyć nowe, skuteczniejsze i bezpieczniejsze leki. Być może w przyszłości zobaczymy preparaty na bazie imbiru, które będą celowo zwalczać stany zapalne, ból, a nawet nowotwory. Tak więc historia imbiru jest daleka od zakończenia, a najciekawsze odkrycia być może dopiero przed nami. I tak oto, drodzy przyjaciele, zwykły imbir objawia się nam jako prawdziwa naturalna apteka. Zobaczyliśmy, że to nie jest tylko przyprawa do herbaty czy wypieków. To potężny środek, który potrafi zwalczać nudności skuteczniej niż niektóre leki, hamować stany zapalne leżące u podstaw bólu i artretyzmu, a także wzmacniać naszą odporność w obliczu przeziębień. Od starożytnych cywilizacji po nowoczesne laboratoria imbir udowadnia swoją wartość raz za razem. Jego sekret tkwi w unikalnym składzie chemicznym, gdzie główną rolę odgrywa gingerol. Co najważniejsze, jest to środek łatwo dostępny i w pełni naturalny, który możemy bez trudu włączyć do naszej codziennej diety. Mam nadzieję, że ta podróż do świata imbiru była dla Was pożyteczna.
Dziękuję, że dotrwaliście do końca. Jeśli spodobało Wam się to wideo, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić innych rewelacji ze świata zdrowia. A teraz najważniejsze pytanie. Która właściwość imbiru zaskoczyła Was najbardziej? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach.